Nazajutrz około południa zameldowano jego świątobliwości, że przyszła deputacja fenickich kupców. Czy może chcą skarżyć się za napad na ich domy? Spytał faraon. Nie, odparł adiutant, chcą złożyć hołd. Istotnie kilkunastu Fenicjan pod przewodnictwem Rabsuna przyszli z darami. Gdy pan ukazał im się, upadli na ziemię, po czym Rabsun oświadczył, że starym obyczajem ośmielają się złożyć nikczemną ofiarę u stóp władcy, który im daje życie, a ich majątkom bezpieczeństwo. Po czym składali na stołach złote misy, łańcuchy i puchary napełnione klejnotami, zaś Rabsun położył na stopniach tronu tacę z papirusem, gdzie Fenicjanie zobowiązali się dać dla wojska wszelkich rzeczy potrzebnych za 2000 talentów. Był to dar zacny. Wszystko bowiem, co ofiarowali Fenicjanie, przedstawiało sumę 3000 talentów. Pan odpowiedział wiernym kupcom bardzo łaskawie, obiecując im swoją opiekę. Pożegnali go uszczęśliwieni. Ramzes XIII odetchnął. Bankructwo skarbu, a więc i konieczność użycia gwałtownych środków przeciw kapłanom odsunęła się na dalsze 10 dni. Wieczorem znowu pod opieką Tutmozisa stanął w gabinecie jego świątobliwości dostojny Hiram. Tym razem nie skarżył się na zmęczenie, ale upadł na twarz i jękliwym głosem przeklinał głupiego Dagona. Dowiedziałem się, mówił, że ten parch śmiał przypominać waszej świątobliwości naszą umowę o kanał do Morza Czerwonego. Niech on zmarnieje, niech jego trąd stoczy, niech jego dzieci zostaną świniopasami, a wnuki Żydami. Ty zaś, władco, tylko rozkazuj, a ile ma bogactw Fenicja, wszystkie złoży u stóp twoich bez żadnego kwitu i traktatu. Czy to my, Asyryjczycy, albo kapłani, dodał szeptem, ażeby nie wystarczyło nam jedno słowo tak potężnego mocarza. A gdybym ja, Hiramie, naprawdę zażądał wielkiej sumy? Spytał faraon. Jakiej? Na przykład 30 000 talentów. Czy natychmiast? Nie, w ciągu roku. Będzie ją miał, wasza świątobliwość, odparł bez namysłu Hiram. Pan zdumiał się tej hojności. No ale muszę wam dać zastaw. To tylko dla formy, odparł Fenicjanin. Da nam wasza świątobliwość na zastaw kopalnię, ażeby nie budzić podejrzeń kapłanów. Gdyby nie to, Fenicja cała odda się wam bez zastawów i kwitów. A kanał? Czy mam zaraz traktat podpisać? Spytał faraon. Wcale nie. Wasza świątobliwość zawrze z nami traktat, kiedy sam zechce. Ramzesowi zdawało się, że jest podniesiony w górę. W tej chwili dopiero poznał słodycz królewskiej władzy i to dzięki Fenicjanom. Hiramie, rzekł już nie panując nad sobą, dziś daję wam Fenicjanom pozwolenie na budowę kanału, który połączy Morze Śródziemne z Czerwonym. Starzec upadł do nóg faraona. Jesteś największym królem, jakiego widziano na ziemi, zawołał.
Do czasu nie wolno ci mówić o tym nikomu, bo wrogowie mojej sławy czuwają. Abyś jednak miał pewność, daję ci ten oto mój pierścień królewski. Zdjął z palca pierścień ozdobiony czarodziejskim kamieniem, na którym było wyryte imię Horusa, i włożył go na palec Fenicjaninowi. Majątek całej Fenicji jest na twoje rozkazy, powtarzał głęboko wzruszony Hiram. Dokonasz, panie, dzieła, które będzie ogłaszało imię twoje, dopóki nie zgaśnie słońce. Faraon uścisnął jego siwą głowę i kazał mu usiąść. A więc jesteśmy sprzymierzeńcami, rzekł po chwili pan. I mam nadzieję, że wyniknie stąd pomyślność dla Egiptu i dla Fenicji, dla całego świata, wtrącił Hiram. Powiedz mi jednak, książę, skąd masz taką ufność we mnie? Znam szlachetny charakter waszej świątobliwości. Gdybyś, władco, nie był faraonem, po kilku latach zostałbyś najznakomitszym kupcem fenickim i naczelnikiem naszej rady. Przypuśćmy, odparł Ramzes, ależ ja, aby dotrzymać wam obietnic, muszę pierwej zgnieść kapłanów. Jest to walka, a skutek walki niepewny. Hiram uśmiechnął się. Panie, rzekł, gdybyśmy byli tak nikczemni, żebyśmy cię opuścili dzisiaj, gdy twój skarb jest pusty, a nieprzyjaciele hardzi, przegrałbyś walkę. Bo człowiek pozbawiony środków łatwo traci odwagę, a od ubogiego króla odwraca się i jego armia, i poddani, i dygnitarze. Ale jeżeli ty, panie nasz, masz nasze złoto i naszych agentów, a swoje wojsko i generałów, to z kapłanami tyle będziesz miał kłopotu, ile słoń ze skorpionem. Ledwie postawisz nogę na nich i już będą rozmiażdżeni. Wreszcie, to nie moja rzecz. W ogrodzie czeka arcykapłan Samentu, któremu wasza świątobliwość kazałeś przyjść. Ja się usuwam, teraz jego pora. Ale od dostarczania pieniędzy to ja się nie usuwam i do wysokości 30 000 talentów niech wasza świątobliwość rozkazuje. Hiram znowu upadł na twarz i wyszedł, obiecując, że natychmiast przyśle Samentu. W pół godziny zjawił się arcykapłan. Nie golił on rudej brody i kudłatych włosów, jak przystało na czciciela Seta. Twarz miał surową, ale oczy pełne mądrości. Ukłonił się bez zbytniej pokory i spokojnie wytrzymał sięgające do głębi duszy spojrzenie faraona. Siądź, rzekł pan. Arcykapłan usiadł na posadzce. Podobasz mi się, mówił Ramzes. Masz postawę i fizjonomię Hyksosa, a oni są najwaleczniejszymi żołnierzami mojej armii. Potem nagle zapytał. Ty powiedziałeś Hiramowi o traktacie naszych kapłanów z Asyryjczykami? Ja, odparł Samentu, nie spuszczając oka. Byłeś uczestnikiem tej niegodziwości? Nie, podsłuchałem tę umowę. W świątyniach, jak w pałacach waszej świątobliwości, mury są podziurawione kanałami, za pośrednictwem których nawet ze szczytu pylonów można słyszeć, co mówi się w podziemiach. A z podziemiów można przemawiać do osób mieszkających w górnych komnatach, wtrącił faraon.
I udawać rady bogów, dodał poważnie kapłan. Faraon uśmiechnął się. Więc przypuszczenie, że to nie duch ojca przemawiał do niego i do matki, tylko kapłani, było prawdziwe. Dlaczego powierzyłeś Fenicjanom wielką tajemnicę państwa? Zapytał Ramzes. Bo chciałem zapobiec haniebnemu traktatowi, który szkodził zarówno nam, jak i Fenicji. Mogłeś ostrzec kogo z dostojnych Egipcjan. Kogo? Zapytał kapłan. Czy takich, którzy wobec Herhora byli bezsilni, czy takich, którzy by mnie oskarżyli przed nim i narazili na śmierć w męczarniach? Powiedziałem Hiramowi, bo on stykał się z naszymi dostojnikami, których ja nie widuję nigdy. A dlaczego Herhor i Mefres zawarli podobną umowę? Badał faraon. Są to moim zdaniem ludzie słabej głowy, których nastraszył Beroes, wielki kapłan chaldejski. Powiedział im, że nad Egiptem przez 10 lat będą srożyły się złe losy i że gdybyśmy w ciągu tego czasu rozpoczęli wojnę z Asyrią, zostalibyśmy pobici. I oni uwierzyli temu? Podobno Beroes pokazywał im cuda, nawet wznosił się nad ziemię. Niewątpliwie jest to rzecz dziwna, ale ja nigdy nie zrozumiem, dlaczego mielibyśmy za to stracić Fenicję, że Beroes umie latać nad ziemią? Więc i ty nie wierzysz w cuda? Jak w jakie? Odparł Samentu. Zdaje się, że Beroes naprawdę wykonuje rzeczy niezwykłe, ale nasi kapłani tylko oszukują, zarówno lud, jak i władców. Nienawidzisz kapłańskiego stanu? Samentu rozłożył ręce. Oni mnie także nie cierpią, a co gorsze poniewierają mną niby z tej racji, że służę Setowi. Tymczasem co mi to za bogowie, którym za pomocą sznurków trzeba poruszać głowę i ręce? Albo co mi to za kapłani, którzy udając pobożnych i powściągliwych mają po 10 kobiet, wydatkują po kilkanaście talentów rocznie, kradną ofiary składane na ołtarzach i są mało co mędrsi od uczniów wyższej szkoły. Ale ty bierzesz datki od Fenicjan. Od kogóż mam brać? Jedni Fenicjanie naprawdę czczą Seta i boją się, aby nie zatapiał im okrętów. U nas zaś szanują go tylko biedacy. Gdybym poprzestawał na ich ofiarach, umarłbym z głodu, ja i moje dzieci. Faraon pomyślał, że jednak ten kapłan nie jest złym człowiekiem, choć zdradza tajemnicę świątyń, a przy tym wydaje się być mądry i mówi prawdę. Słyszałeś co? Spytał znowu pan o kanale, który ma połączyć Morze Śródziemne z Czerwonym. Znam tę sprawę. Już od kilkuset lat nasi inżynierowie obrobili ten projekt. A dlaczego nie wykonano go dotychczas? Gdyż kapłani boją się, aby nie napłynęły do Egiptu ludy obce, które mogłyby podkopać naszą religię, a wraz z nią ich dochody. A czy prawda jest, co mówił Hiram o ludach mieszkających na Dalekim Wschodzie? Najzupełniejsza. Od dawna wiemy o nich i nie ma dziesiątka lat, ażebyśmy z tamtych krajów nie otrzymali jakiego klejnotu, rysunku czy wyrobu.
Faraon znowu zamyślił się i nagle spytał. Będziesz mi wiernie służył, gdy zrobię cię moim doradcą? Służyć będę waszej świątobliwości na życie i śmierć, ale gdybym został doradcą tronu, oburzyliby się kapłani, którzy mnie nienawidzą. Nie sądzisz, że można ich obalić? I bardzo łatwo, odparł Samentu. Jakiż byłby twój plan, gdybym musiał pozbyć się ich? Należałoby opanować skarbiec labiryntu, wykładał kapłan. Trafiłbyś do niego? Mam już wiele wskazówek, resztę znajdę, bo wiem, gdzie szukać. Cóż dalej? Pytał faraon. Należałoby wytoczyć Herhorowi i Mefresowi proces o zdradę państwa za tajemne stosunki z Asyrią. A dowody? Znajdziemy je przy pomocy Fenicjan, odparł kapłan. Czy nie wynikłyby stąd jakie niebezpieczeństwa dla Egiptu? Żadnych. 400 lat temu faraon Amenhotep IV obalił władzę kapłanów, ustanowiwszy wiarę w jednego tylko Boga, Re Hamarchis. Rozumie się, że przy tej sposobności zabrał skarby ze świątyń innych bogów. Otóż wówczas ani lud, ani wojsko, ani szlachta nie ujęli się za kapłanami. Cóż dopiero dziś, gdy dawna wiara bardzo osłabła. Któż to pomagał Amenhotepowi? Zapytał faraon. Prosty kapłan, Ej, ale który po śmierci Amenhotepa IV został dziedzicem jego tronu, rzekł Ramzes, bystro patrząc w oczy kapłanowi. Lecz Samentu odpowiedział spokojnie. Wypadek ten dowodzi, że Amenhotep był niedołężnym władcą, który więcej dbał o cześć Re, aniżeli o państwo. Zaprawdę jesteś prawdziwym mędrcem, rzekł Ramzes. Do usług waszej świątobliwości. Mianuję cię moim doradcą, mówił faraon. No ale w takim razie nie możesz odwiedzać mnie po kryjomu, tylko zamieszkasz u mnie. Wybacz, panie, ale dopóki członkowie Najwyższej Rady nie osiądą w więzieniu za umawianie się z nieprzyjaciółmi państwa, moja obecność w pałacu przyniesie więcej szkody, aniżeli dobrego. Będę więc służył i radził waszej świątobliwości, ale potajemnie. I znajdziesz drogę do skarbca w labiryncie? Mam nadzieję, że nim wrócisz, panie z Tebów, uda mi się ta sprawa. A gdy przeniesiemy skarb do waszego pałacu, gdy sąd potępi Herhora i Mefresa, który wasza świątobliwość może potem ułaskawić, wówczas za waszym pozwoleniem wystąpię jawnie i przestanę być kapłanem Seta, który tylko ludzi odstrasza ode mnie. I myślisz, że wszystko dobrze pójdzie? Życie stawiam, zawołał kapłan. Lud kocha waszą świątobliwość, więc łatwo go podburzyć przeciw zdradzieckim dostojnikom. Wojsko jest wam posłuszne jak żadnemu z faraonów od czasu Ramzesa Wielkiego. Więc któż się oprze? A w dodatku wasza świątobliwość ma za sobą Fenicjan i pieniądze, największą siłę na świecie. Gdy Samentu żegnał faraona, pan zezwolił mu ucałować swoje nogi i darował ciężki złoty łańcuch, tudzież bransoletę ozdobioną szafirami. Nie każdy dostojnik zdobywał podobne łaski w ciągu całych lat służby.
Odwiedziny i obietnice Samentu nową otuchą napełniły serce faraona. Gdybyż udało się pozyskać skarb labiryntu, za drobną jego część można by uwolnić szlachtę od fenickich długów, poprawić dolę chłopów i wykupić zostawione majątki dworskie. A jakimi budowlami wzbogaciłoby się państwo? Tak, fundusze labiryntu mogłyby usunąć wszystkie kłopoty faraona. Bo i cóż z tego, że Fenicjanie ofiarowują mu wielką pożyczkę? Pożyczkę kiedyś trzeba spłacić wraz z procentami i prędzej czy później oddać w zastaw resztę królewskich majątków. Było to więc tylko odsunięciem ruiny, ale nie zapobieżeniem jej. W połowie miesiąca Famenut, styczeń, zaczęła się wiosna. Cały Egipt zielenił się wschodzącą pszenicą, na czarnych zaś płatach ziemi snuły się gromady chłopów siejących łubin, bób, fasole i jęczmień. W powietrzu unosił się zapach pomarańczowego kwiatu. Woda bardzo opadła i co dzień odsłaniała nowe kawałki gruntów. Przygotowania do pogrzebu Ozyrys Mer Amen Ramzesa były ukończone. Czcigodna mumia króla była już zamknięta w białym pudle, którego górna część doskonale odtwarzała rysy nieboszczyka. Faraon zdawał się patrzeć emaliowymi oczyma, a boska twarz wyrażała smutek łagodny, nie za światem, który opuścił, lecz nad ludźmi jeszcze skazanymi na utrapienia doczesnego żywota. Na głowie wizerunek faraona miał czepiec egipski w białe i szafirowe pasy, na szyi sznury klejnotów, na piersiach obraz człowieka klęczącego z rozkrzyżowanymi rękoma, na nogach wizerunki bożków, świętych ptaków i oczu nieosadzonych w żadnej twarzy, lecz jakby wyglądających z przestrzeni. Tak opakowane zwłoki króla spoczywały na kosztownym łożu w małej cedrowej kaplicy, której ściany były pokryte napisami opiewającymi żywot i czyny zmarłego. Nad zwłokami unosił się cudowny jastrząb z ludzką głową, a przy łożu dniem i nocą czuwał kapłan przebrany za Anubisa, bożka pogrzebu, z głową szakala. Prócz tego przygotowano ciężki, bazaltowy sarkofag, który stanowił zewnętrzną trumnę mumii. Sarkofag miał także formy i rysy zmarłego faraona, był pokryty napisami i wizerunkami modlących się ludzi, świętych ptaków, tudzież skarabeuszów. 17 Famenut mumię wraz z jej kaplicą i sarkofagiem przeniesiono z dzielnicy zmarłych do królewskiego pałacu i ustawiono w największej sali. Salę tę wnet zapełnili kapłani śpiewający hymny żałobne, dworzanie i słudzy zmarłego króla, a nade wszystko jego kobiety, które jęczały tak głośno, że ich krzyki słychać było aż na drugiej stronie Nilu. O panie, o panie nasz, wołały, dlaczego nas opuszczasz? Ty taki piękny, taki dobry, który tak chętnie rozmawiałeś z nami, teraz milczysz. I dlaczego? Przecie lubiłeś nasze towarzystwo, a dziś tak daleko jesteś od nas.
A przez ten czas kapłani śpiewali: Ja jestem Tum, który jedynym jest. Jestem Re w pierwszym jego blasku. Jestem Bogiem, który sam siebie stwarza, który sam sobie daje imię, a nikt go nie wstrzyma między bogami. Znam imię wielkiego Boga, który tam jest, gdyż ja jestem wielki ptak Benu, który próbuje to, co jest. Po 2 dniach jęków i nabożeństw zajechał przed pałac wielki wóz w formie łodzi. Jej końce były ozdobione baranimi głowami i wachlarzami z piór strusich, a nad kosztownym baldachimem unosił się orzeł i wąż Ureus, symbol władzy faraona. Na ten wóz włożono świątobliwą mumię pomimo gwałtownego oporu kobiet dworskich. Jedne z nich czepiały się trumny, inne zaklinały kapłanów, ażeby nie zabierali im dobrego pana, inne drapały sobie oblicza i targały włosy, a nawet biły ludzi niosących zwłoki. Krzyk był straszliwy. Nareszcie wóz, przyjąwszy boskie ciało, ruszył wśród mnóstwa ludu, który zaległ ogromną przestrzeń od pałacu do Nilu. I tu byli ludzie pomazani błotem, podrapani, okryci żałobnymi płachtami, którzy zawodzili w niebogłosy. A obok nich, zgodnie z rytuałem żałobnym, na całej drodze były rozrzucone chóry. Na zachód, do mieszkania Ozyrysa, na zachód idziesz ty, który byłeś najlepszym z ludzi, który nienawidziłeś fałszu. Na zachód, woły, które ciągniecie wóz żałobny, na zachód. Pan wasz idzie za wami. Idź w pokoju do Abydos, idź w pokoju do Abydos ku Morzu Zachodniemu. Co paręset kroków stał oddział wojska, witający pana głuchym łoskotem bębnów i żegnający go przeraźliwym odgłosem trąb. Nie był to pogrzeb, ale marsz triumfalny do kraju bogów. W pewnej odległości za wozem szedł Ramzes XIII, otoczony wielką świtą generałów, a za nim królowa Nikotris, oparta na dwu damach dworskich. Ani syn, ani matka nie płakali, ponieważ im było wiadomo, o czym nie wiedział lud prosty, że zmarły pan już znajduje się obok Ozyrysa i z pobytu w ojczyźnie szczęśliwości jest tak zadowolony, że nie chciałby wrócić na ziemię. Po parugodzinnym pochodzie, któremu towarzyszył nieustannie krzyk, zwłoki zatrzymały się nad brzegiem Nilu. Tu zdjęto je z wozu w formie łodzi i przeniesiono na prawdziwy statek, złocony, rzeźbiony, pokryty malowidłami, zaopatrzony w białe i purpurowe żagle. Dworskie kobiety jeszcze raz próbowały odebrać mumię kapłanom. Jeszcze raz odezwały się wszystkie chóry i wszystkie muzyki wojskowe. Potem na statek wiozący mumię królewską weszła pani Nikotris i kilkunastu kapłanów. Lud począł rzucać bukiety i wieńce i zaszumiały wiosła.
Ramzes XII po raz ostatni opuścił swój pałac, dążąc Nilem do grobu w Tebach. Po drodze zaś jako troskliwy władca miał wstępować do wszystkich słynnych miejscowości, aby pożegnać się z nimi. Podróż ciągnęła się bardzo długo. Do Tebów było ze 100 mil, płynęło się w górę rzeki, wzdłuż której mumia musiała odwiedzić kilkanaście świątyń i przyjmować udział w uroczystych nabożeństwach.